Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję obiektywu 15-30 od Canona. Jest to szerokokątny, uniwersalny zoom z serii standardowej, więc mam tutaj na przykład zmienne światło. Jeśli jesteście ciekawi, co o nim sądzę, to zapraszam do oglądania. Zacznijmy jak zwykle od budowy obiektywu. Obiektyw jest dosyć mały jak na uniwersalnego, szerokokątnego zooma, który kryje pełną klatkę, więc dobrze sprawdzi się w fotografii podróżniczej, krajobrazowej. Jest też lekki, waży 390 gramów, więc po prostu wygodnie chodzi się z nim po lesie czy po górach. To, czego niestety tutaj zabrakło, to nie ma uszczelnień. Za to niestety jest minus z mojej strony, bo taki obiektyw właśnie często będzie wykorzystywany w jakichś trudniejszych warunkach fotografii na świeżym powietrzu, fotografii podróżniczej i tam te uszczelnienia szczególnie się przydają, a tutaj ich zabrakło. Ja rozumiem, że to jest obiektyw z tej serii standardowej, trochę tańszej, ale szkoda, że akurat na uszczelnieniach producent musiał tutaj oszczędzać. Jeśli chodzi o samo wykonanie obiektywu, tutaj nie mam jakichś większych zarzutów, jest on wykonany z tworzywa sztucznego, mamy metalowy bagnet, pierścienie chodzą z dobrym oporem, przyciski również są wykonane tutaj solidnie, więc do samej jakości obudowy nie mam tutaj zastrzeżeń, pomimo że jest to ta tańsza seria, tylko właśnie zabrakło niestety tych uszczelnień. To, czego też ten obiektyw nie ma, to niestety nie ma w pudełku osłony przeciwsłonecznej. Mamy tylko standardowe dekielki przód i tył, a osłony zabrakło. Trochę to dziwne, bo w takich obiektywach szerokokątnych szczególnie te osłony się przydają, bo często pracują pod światło i obiektywy potrafią łapać jakieś bliki czy odblaski. Tutaj tą osłonę możemy sobie dokupić osobno za 180 zł od Canona. Szkoda, że tutaj właśnie też w ten sposób Canon tnie koszta i tej osłony w zestawie nie daje. To mi się po prostu nie podoba. Teraz przejdźmy bardziej szczegółowo do budowy tego obiektywu. Z przodu mamy gwint na filtry 67 mm, nie są to jakieś duże filtry, dobrze, że ten gwint tutaj jest, normalne filtry do fotografii krajobrazowej możemy tutaj stosować. Następnie mamy pierścień do zmiany ostrości albo do zmiany jakiejś wybranej przez nas funkcji, bo jest to też pierścień funkcyjny. Mamy tutaj niżej przycisk i nim wybieramy, czy ma być to standardowy pierścień do zmiany ostrości, czy pierścień funkcyjny. Ja częściej korzystam z pierścienia funkcyjnego, bo w takich szerokokątnych obiektywach rzadko ustawiam ostrość manualnie. No i wtedy mogę przypisać sobie tutaj ISO, balans bieli albo jakiś inny parametr i szybko go zmieniać z poziomu obiektywu, to jest bardzo wygodne, a kiedy chcę, no to może to on służyć jako pierścień do ustawiania ostrości. Chodzi on z takim przyjemnym, delikatnym oporem, jest to oczywiście przełożenie elektroniczne, jak to w nowych obiektywach bywa. No i nie ma on tu takiego klika, nie ma takiego skokowego ustawiania, nieważne czy pracuję w tym trybie ostrości, czy w trybie pierścienia funkcyjnego, to on cały czas chodzi płynnie, no ale jest to na pewno ciekawe rozwiązanie. Następnie mamy pierścień do zmiany ogniskowych. Jest on taki duży, pokryty gumą, chodzi z przyjemnym oporem. Bardzo łatwo możemy przejechać całą skalę od 15 do 30 mm jednym ruchem ręki. Jak widzicie, obiektyw delikatnie wysuwa się podczas zmiany ogniskowej, ale robi to na bardzo niewielką odległość, nie rotuje, więc nie jest to dla mnie jakiś specjalnie problem w przypadku takiego obiektywu. Następnie mamy dwa przyciski. Jeden to jest właśnie ten przycisk od trybów tego pierścienia, a drugi to jest przycisk od stabilizacji obrazu, możemy ją włączyć lub wyłączyć, bo ten obiektyw ma optyczną stabilizację obrazu.
Na koniec mamy już tylko metalowy bagnet, niestety bez uszczelnień. No i tyle, jeśli chodzi o budowę tego obiektywu, no to tutaj nie mam więcej do dodania. Sama jakość obudowy jest dobra, na plus małe gabaryty i niska waga, a na minus brak osłony przeciwsłonecznej w zestawie i brak uszczelnień. Przechodzimy teraz do użytkowania. Jak widzicie, ja testowałem ten aparat na Canonie R5. Dobrze mi się w ten sposób pracowało, tworząc z tym body taki zwarty, fajny, wygodny zestaw. Jeśli chodzi o zakres ogniskowych, jest on oczywiście bardzo uniwersalny, mamy tutaj od 15 do 30 mm, więc zrobimy jakieś takie zbliżenie na 30, jakąś taką fotografię powiedzmy standardową, ale też mamy ten ultra szeroki kąt do jakichś krajobrazów, fotografii wnętrz, ogólnie fotografii architektury, no wszędzie tam, gdzie po prostu potrzebujemy takiego szerokiego kąta. Do tego świetnie on sprawdzi się we vlogowaniu, bo na 15 mm, kiedy trochę odsuniemy obiektyw od naszej twarzy, no to zmieścimy nie tylko naszą twarz, ale też dużo tego, co jest za nami, więc kiedy szukać takiego lekkiego, niedrogiego obiektywu do vlogowania na szerokim kącie, to jak najbardziej ten też się dobrze sprawdzi. Światło mam tutaj zmienne od 4,5 na szerokim kącie do 6,3. No tutaj nie będę się czepiał tego światła, no bo jest to obiektyw zdecydowanie tańszy od jego odpowiedników ze stałym światłem serii L. Więc tutaj no jest to normalne, że ten obiektyw będzie po prostu ciemniejszy. I też nie uważam, żeby w szerokokątnym obiektywie ta jasność była jakaś super istotna, bo i tak w większości przypadków przy fotografii krajobrazowej czy architektury te obiektywy przymykamy, więc tutaj nie potrzebujemy tego dużego światła. Wyjątkiem oczywiście jest tutaj astrofotografia albo jakaś fotografia reportażowa w trudnych warunkach oświetleniowych. No oczywiście do takich zdjęć no, trzeba po prostu wybrać jaśniejszy, droższy, bardziej profesjonalny obiektyw. Ten obiektyw jest bardziej do fotografii w plenerze, kiedy światła mamy dużo, albo kiedy fotografujemy ze statywu i tamto światło będzie dla nas jak najbardziej wystarczające. Przy filmowaniu tego światła może trochę bardziej brakować, ale na 15 mm, kiedy vlogujecie przy 4,5 będzie całkiem ok. Też wasza twarz będzie już trochę oddzielona od tła, będzie to tło lekko rozmyte, oczywiście nie tak jakbyśmy mieli obiektyw 2.8, ale przy tym 4,5 dalej ten obrazek wygląda całkiem dobrze, więc uważam, że to światło jest ok i nie będę się go jakoś tutaj specjalnie czepiał w tego typu obiektywie za takie pieniądze. Kolejna kwestia, na którą chciałem zwrócić uwagę, jeśli chodzi o użytkowanie tego obiektywu, to stabilizacja obrazu. Ma ona około 5 EV, jeśli mówimy o stabilizacji w samym obiektywie tej optycznej, ale też synchronizuje się ona ze stabilizacją w body, w Canonach, które mają tą stabilizację i wtedy działa ona jeszcze skuteczniej. Jest ona dobra, przyda się, kiedy fotografujecie z ręki w jakichś trudniejszych warunkach, też na pewno przyda się podczas filmowania. Jak najbardziej dobrze się ona znalazła w takim obiektywie. No i teraz przechodzimy do ostatniej rzeczy, czyli do autofokusa. Autofokus w tym obiektywie należy naprawdę pochwalić, jest on bardzo szybki, nieważne czy pracujemy w trybie ciągłym, czy w trybie pojedynczym, ta ostrość jest ustawiana momentalnie, jest on też pewny, jest też bardzo cichy, co docenicie podczas filmowania, praktycznie w ogóle go nie słychać w takich normalnych warunkach. Przy filmowaniu również ta ostrość jest zmieniana płynnie, dobrze jest śledzona nasza twarz, dobrze ten autofokus współpracuje z wykrywaniem twarzy w Canonie, więc tutaj autofokus należy tylko chwalić i na pewno nie będziecie narzekać na system autofokusa w tym obiektywie. Obiektyw ustawia ostrość od 28 cm od matrycy, więc na 30 mm możecie zrobić jakiś trochę mniejszy detal, ale nie będzie to oczywiście fotografia makro, nie do tego służy taki obiektyw. Więc tak szybko podsumowując użytkowanie, na pewno na ogromny plus autofokus, zakres ogniskowych i stabilizacja obrazu, która również dobrze się sprawdza w tym obiektywie. Światło jest zmienne, ale tak jak mówiłem, nie będę się tutaj tego czepiał, bo jest to obiektyw z serii standardowej. Przechodzimy teraz do Lightroomu, a pokażę Wam zdjęcia, które nim wykonałem i porozmawiamy sobie o jakości obrazu. Jesteśmy już w Lightroomie i tutaj mam przygotowane kilka plików RAW z tego obiektywu. Na początek zdjęcie na szerokim kącie, czyli 15 mm przy przymkniętej przysłonie, czyli taka sytuacja typowo krajobrazowa. I teraz mam uruchomioną korektę, zaraz ją wyłączę, żeby Wam pokazać, jak gigantyczna różnica jest bez tej korekty obiektywu. Przy uruchomionej korekcie wszystko wygląda jak należy, jeśli chodzi o jakość obrazu. Ostrość na środku kadru jest bardzo dobra, widać tutaj najdrobniejsze detale na tych oknach. Również na brzegu kadru spadek ostrości jest minimalny, co jest bardzo dobrym wynikiem, biorąc pod uwagę, że jest to szerokokątny zoom. Takie obiektywy często cierpią na dosyć duży spadek ostrości na brzegach kadru, a tutaj wygląda to naprawdę świetnie i na środku, i na brzegach, więc jak najbardziej do krajobrazu ten obiektyw się nadaje. Natomiast ciekawa <laughs> sytuacja robi się, kiedy wyłączymy tą korektę, bo zobaczcie wtedy, jak ten obraz wygląda. Okazuje się, że mamy tutaj gigantyczną dystorsję i winietowanie tak duże, że w zasadzie robi to wrażenie, jakby ten obiektyw nie krył w ogóle tej matrycy, no bo te rogi są tutaj praktycznie czarne, więc no, wygląda to tragicznie. Natomiast no, ta korekta wszystko naprawia i trzeba przyznać, że nie psuje jakoś jakości obrazu ta korekta. Wygląda to jak najbardziej dobrze po tym rozciągnięciu i rozjaśnieniu tych boków, no bo to w zasadzie ta korekta tutaj musi zrobić. Więc kiedy będziecie tej korekty używać, wszystko jest moim zdaniem ok, obiektyw jest jak najbardziej używalny, jakość obrazu jest w porządku, ale bez tej korekty no jest to praktycznie nieużywalne, więc widać, że tutaj akurat przy tych tańszych obiektywach, szczególnie przy tym obiektywie Canon, no bardzo mocno stawia jednak na tą korektę w postprodukcji niż na korektę na poziomie po prostu optyki obiektywu. Jeśli przejdziemy do 30 mm, czyli najdłuższej ogniskowej, też przysłona 8, to również ostrość jest tutaj na świetnym poziomie, na środku, na brzegach kadru też wygląda to tutaj dobrze, nie ma jakiegoś dużego spadku ostrości. I tutaj, kiedy wyłączymy tą korektę, to w zasadzie widać już niewielką dystorsję i dosyć spore winietowanie, więc tutaj ta korekta już tak mocno nie wpływa na obraz przy tej najdłuższej ogniskowej, no ale na 15 mm, jak widzimy, koniecznie trzeba ten obiektyw korygować za pomocą tego profilu. Jeśli chodzi o rozmycie tła, to w pełni otwartej przysłonie, czyli 4,5 przy 15 mm mamy lekkie oddzielenie fotografowanego obiektu od tła. Oczywiście to rozmycie nie jest jakieś super przyjemne dla oka, to nie jest jakaś jasna stałka, tylko zoom szerokokątny, więc to są takie dosyć kontrastowe. Natomiast żeby właśnie oddzielić jakiś fotografowany obiekt od tła, to jak najbardziej ta jasność jest wystarczająca. Jeśli chcemy mieć większy ten efekt, no to musimy postawić na jakiś obiektyw szerokokątny ze światłem, na przykład 2,8, ale nawet na tym 4,5 wygląda to dobrze. Zarówno fotografowany obiekt jest ostry, pełen detali, jak i to tło jest już takie delikatnie rozmyte.
Jak najbardziej detale da się nim fotografować. Na 15 mm możemy dosyć blisko podejść do fotografowanego obiektu i mamy taki fajny efekt, że mamy ostry ten obiekt, który fotografujemy, ale też dużo tła na zdjęciu, więc w ciekawy, myślę, kreatywny sposób można takie zdjęcia wykorzystać. Ta minimalna odległość ustawiania ostrości jest tutaj na całkiem dobrym poziomie. No i przy takich zdjęciach również widzimy, że tych detali jest jak najbardziej sporo, a to rozmycie jest takie całkiem przyjemne dla oka, chociaż tak jak mówię, dosyć kontrastowe, ale wystarczające, żeby przy takich zdjęciach ten obiekt nam się tutaj najbardziej rzucał w oczy. Jeśli chodzi o aberrację chromatyczną, to obiektyw ma delikatną aberrację chromatyczną i ona jest w takim kolorze niebieskim, więc jest mało zauważalna dla oka. Kiedy ja uruchomię tą korektę, to widać, że ta aberracja tutaj znika, ale nawet kiedy bym jej nie miał, to ona by specjalnie jakoś bardzo mocno nie rzucała się w oczy i nie przeszkadzała mi na tych zdjęciach, więc myślę, że aberracja chromatyczna, pomimo że tutaj jest, to w tym obiektywie nie będzie jakimś dużym problemem. Więc myślę, że jeśli chodzi o jakość z tego obiektywu, to tyle, nie ma co tutaj przedłużać. Jeśli chodzi o ostrość, to wypada to na dobrym poziomie. Jeśli ten obiektyw skorygujemy za pomocą tych profili, to ja nie narzekam ani na winietowanie, ani na aberrację chromatyczną, ani na jakiekolwiek inne wady optyczne. Myślę, że jak na tak podstawowy obiektyw, to ta jakość obrazu wypada tutaj naprawdę dobrze i jak najbardziej w takiej fotografii krajobrazowej czy architektury będzie wystarczająca. Natomiast no, trzeba pamiętać o tym, żeby ten profil koniecznie używać, no bo bez tego, jak widzicie, no wygląda to nieakceptowalnie. Przechodzimy do podsumowania. Obiektyw standardowo kosztuje 3400 zł, ale obecnie przy aktualnych promocjach można go kupić za 2800 zł, co jest rewelacyjną ceną jak za uniwersalny, szerokokątny zoom od Canona pod pełną klatkę. Za tą cenę na pewno należy się temu obiektywowi plus. Jeśli chodzi o jego konkurencję, to w zasadzie no, w tej cenie nie ma on konkurencji, ale są dwa obiektywy serii L. Jest obiektyw 14-35 ze stałym światłem 4. On kosztuje około 7000 zł, więc praktycznie no, dwa razy tyle co ten obiektyw. No i mamy obiektyw 15-35 ze światłem 2.8 i ten obiektyw kosztuje już około 11 000 zł, więc zupełnie nie są to jakby konkurenci dla tego obiektywu, biorąc pod uwagę jego cenę, więc no dobrze bardzo, że taki obiektyw się pojawił, dobrze jest wreszcie tańsza alternatywa i ktoś, kto na przykład zaczyna dopiero fotografię krajobrazową na systemie R, kupił sobie Canona R albo Canona RP, no to nie musi inwestować w L-kę za 7 czy 11 tysięcy, tylko może kupić taki obiektyw i również będzie z niego zadowolony, więc uważam, że to była bardzo potrzebna premiera. No i mnie jako fotografa krajobrazowego, przyrodniczego, który właśnie z szerokokątnych zoomów korzysta często, taka premiera jak najbardziej cieszy. Na koniec szybkie podsumowanie zalet i wad tego obiektywu. Jeśli chodzi o zalety, to na pewno zakres ogniskowych, małe gabaryty i dobre wykonanie. Świetny autofokus, dobra stabilizacja obrazu. To są rzeczy, które zrobiły na mnie wrażenie w tym obiektywie. Jeśli chodzi o wady, to brak uszczelnień, no i na pewno brak osłony przeciwsłonecznej. To po prostu powinno być w zestawie. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał, sprawdźcie inne recenzje obiektywów Canona, bo testowałem też te bardziej profesjonalne zoomy serii L. Znajdziecie te testy na tym kanale. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!